W regionie jeleniogórskim frekwencja zgodnie z informacją z niedzieli z godziny siedemnastej wyniosła trzydzieści osiem i trzydzieści siedem setnych procent. Jest to jeden z najwyższych wyników na Dolnym Śląsku po Wrocławiu oraz okręgach lubińskim i wrocławskim. Wybory parlamentarne w Jeleniej Górze przebiegły bez zakłóceń. Do godziny czternastej w naszym mieście utrzymywał się bardzo duży ruch w komisjach wyborczych.
Uważam, że to jest nasz obowiązek, żeby iść do wyborów i, i obudzić się w lepszej rzeczywistości niż do tej pory był. Żeby był to nasz wybór.
Przecież to jest obowiązek każdego Polaka, powinien przyjść i zagłosować.
No, muszą wziąć swoje sprawy, sprawy w swoje ręce, po prostu.
Zgodnie z sondażowymi wynikami największą ilość głosów, trzydzieści siedem i siedem dziesiątych procent, otrzymało Prawo i Sprawiedliwość. Na drugim miejscu jest Platforma Obywatelska z ponad dwudziestotrzyprocentowym poparciem. Partia Pawła Kukiza dostała osiem i siedem dziesiątych procent poparcia, za nimi uplasowała się Nowoczesna Ryszarda Petru z wynikiem siedem i siedem dziesiątych procent i P S L pięć przecinek dwa procent. Dzisiaj około godziny osiemnastej Państwowa Komisja Wyborcza poda, które partie przekroczyły próg wyborczy, a szczegółowe wyniki poznamy jutro w godzinach wieczornych.